Pojawiło się na stadionie Powy mecz walki. Sanitariusze z noszami często gościli na murawie zabrzańskiego stadionu. W loży honorowej m.in. trener reprezentacji chycił się bramką. Świetne podanie Michalskiego do Marcina Mięciela i 1-0 dla Legii. Jeszcze raz ta sytuacja i gol reprezentanta młodzieżówki Marcina Mięciela. Kibice Górnika wierzyli jednak, że Zabrzanie wyrównają. Najlepszą sytuację zmarnował tuż przed przerwą Marek Szemoński, który nie wykorzystał sytuacji sam na sam z bramkarzem Szczęsnym.
Leszek! Nie górą! Podejdź do grania dołem!
Obaj szkoleniowcy niezwykle zdenerwowani. W drugiej połowie mało było sytuacji podbramkowych. W 67 minucie po podaniu Mosóra przed szansą ponownie stanął Marcin Mięciel, ale Klytta spisał się